Dzień dobry. To co tu mówić? Motor wytworzył dzisiaj więcej sytuacji od nas, to nie ma co ukrywać, bo to było widać. No ale brakło nam trochę szczęścia, bo przy jeden jeden mieliśmy sytuację sam na sam, prawda? No i trochę tego szczęścia brakło, ale jakby Motor to przegrał, to sobie dopiero Motor był wtedy, prawda? Bo miał naprawdę więcej sytuacji. No i no co oceniać, no. Myśmy tu przyjechali po trzy punkty, nie udało się, jedziemy bez punktu do Płocka.
O co jeszcze walczysz w tym sezonie?
No już teraz praktycznie to będziemy grać tylko trzy punkty i o premię kolejne, tak? Bo już do, do utrzymania nam niedużo brakuje, a o awansie już chyba możemy zapomnieć.
Jak ci się wiedzie w Płocku?
No różnie, wiadomo, że trochę to jest inny klub niż Motor Lublin. Każdy tam chce grać, jest dwudziestu pięciu zawodników, także zobaczymy, co będzie dalej. Na razie funkcję pewnie może powiem tak, że takiego trochę jokera, prawda? Zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej.
Nie pomyliłeś szatni?
Nie, nie, z chłopakami trochę porozmawiałem przed meczem, pożartowaliśmy trochę, teraz jeszcze z nimi chwilę porozmawiam i do Płocka.
Miło, miło było wrócić do Lublina?
Pewnie, że miło, zawsze się fajnie wraca do takich miejsc, gdzie się kiedyś było i parę się tu fajnych rzeczy zrobiło.
Uważasz, że Motor się utrzyma w pierwszej lidze?
No jak będą grać, grać jak dzisiaj, to na pewno.
Dziękuję.